Witam wszystkich. Dzisiaj nagram odcinek, jak zrobić buga na taniec. Jak zrobić buga na taniec. No właśnie, jak zrobić buga na taniec. Więc bez przeciągania zaczynajmy od intra. Więc teraz Wam pokażę, jak tego buga zrobić. Idziemy na plażę w Moorland. Siadamy z konia i co najważniejsze, żeby nam ten bug się udał, nie możemy mieć w inwentarzu ani siana, ani picia, ani po prostu wody dla konia. Więc ogólnie, żeby nam ten bug się udał, klikamy nick konia i samouczek. A więc to był taki bardzo króciutki pierwszy filmik, żeby po prostu pokazać, jak można zrobić buga na taniec. A więc ogólnie pozdrawiam moją koleżankę Izabellę, moją drugą koleżankę, jeszcze moją drugą koleżankę jeszcze Mandy. Więc ogólnie to już na tyle w tym odcinku. Ja Wam życzę dobranoc i do następnego odcinka. Pa, pa! Aha. Dobra, to źle wyglądało to zadębowanie, więc jeszcze raz zadębuję. Więc pa, pa!